Jeszcze tylko do poniedziałku dziewiętnastego maja potrwają konsultacje strategii rozwoju Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Sandomierz. Miejski Obszar Funkcjonalny to partnerstwo gmin Wilczyce, Samborzec Obrazów, Dwikozy i Sandomierz. Budżet projektu pod nazwą Szlak Śladami Regionu, wspólna oferta turystyczna i kulturalna to trochę ponad dwadzieścia jeden milionów złotych. Z tej pory dla Sandomierza przypada cztery miliony sześćset tysięcy złotych.
Mamy dedykowane specjalne środki z Urzędu Marszałkowskiego na to partnerstwo, więc to będzie tryb bezkonkursowy.
Burmistrz Niedźwiedź zapewnia wbrew artykułowanym w przestrzeni publicznej obawom, że te środki nie przepadną, a projekt strategii Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Sandomierz ma gotowy, już jest uzgodniony z Urzędem Marszałkowskim.
Jak przejdą te konsultacje społeczne, uzgodnimy to z R D O S iem, uzgodnimy to ze wszystkimi specjalistycznymi służbami, to podejmiemy na uchwale jeszcze przed czerwcem tą strategię. Wtedy dopiero Urząd Marszałkowski uruchomi nabór, który będzie trwał pewnie kilka miesięcy i na ten nabór musimy mieć gotowość projektową. Jeżeli chodzi o zamierzenie inwestycyjne, które będziemy, będziemy robić,
Projekt zakłada trzy dość duże inwestycje.
pogłębienie starego portu, bardzo poważna inwestycja, bardzo droga inwestycja i bardzo potrzebna inwestycja, bo ja to zawsze podkreślam, jeżeli my dzisiaj za to nie złapiemy, to my za chwileczkę będziemy tam jeździć rowerami, ale nie wodnymi, tylko zwykłymi. E, ostatnie, ostatnie czyszczenie Starego Portu, odmulenie Starego Portu miało w okresie dwa, było w okresie dwa tysiące dziesiątego roku. Tam problem polega na tym, że wody opadowe, które spływają do tego kolektora, one są, noszą ze sobą piasek, muł, no i zamulają niestety, niestety ten stary port. Szacujemy, że koszt tej inwestycji to będzie w granicach nawet dwóch milionów złotych.
Sandomierzanie z rozrzewnieniem wspominają czasy, kiedy port był mekką sandomierskiego wodniactwa i są przekonani o celowości przywrócenia do życia tej przestrzeni miasta.
Kanał był taką bazą dla jednostek. Tu było bardzo dużo właśnie kiedyś, w tamtych latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych jednostek pływających, żaglówek, począwszy od takich najprostszych pirat, klasa Pirat do Okejdingi, do czterysta siedemdziesiątki. To pięknie funkcjonowało i ten port był właściwie całe czasy funkcjonalny. No, jakoś trochę inaczej to wyglądało dawniej, z tego względu, że były tutaj w Sandomierzu pogłębiarki, które usypywały na wiosnę plażę za mostem i oczyszczały stary port. I, bo, i to było tak sukcesywnie wykonywane, nie było takich zaniedbań jak teraz. To no, tak można to powiedzieć ze smutkiem. Już raczej chyba tych bieli żagli już na pewno nie będzie, ale bardzo się w tej chwili rozwija taka wersja łodzi drewnianych. Tutaj działa bardzo prężnie taka grupa Napędzani Wisłą. Dużo jest też w tej chwili i motorówek, które tutaj Pływają. No, za moich czasów to była tylko jedna motorówka, którym pływał profesor Warecki.
Kolejna inwestycja to budowa toalet na parkingu przy Spichlerzu.
Tam do tej spory stoją to i to i to jest niedopuszczalne. Udało nam się, jest to teren zalewowy, więc wymaga uzgodnienia dwukrotnego nawet z Wodami Polskimi, ale już mamy pozytywną opinię, więc powinno się to udać. Wymaga uzgodnienia z Generalną Dyrekcją. Myślę, że jak już ruszy ten nabór, ogłosimy przetarg, to jeszcze w tym roku będziemy w stanie ogłosić przetarg, tak aby już przy następnym sezonie turystycznym te toalety funkcjonowały.
Tor igielitowy w Piszczelach to kolejne planowane zadanie.
Ma służyć mieszkańcom, turystom, każdy, kto będzie mógł, chciał z niego skorzystać. Jest to górka w Piszczelach, która jest zawsze, jeżeli spadnie śnieg, cieszy się dużym zainteresowaniem naszej młodzieży, dzieci przychodzą. I tor igielitowy będzie się wpisywał w jedną z takich atrakcji, żeby być może nawet przyciągnąć turystów, żeby ktoś chciał skorzystać, żeby być może przyciągniemy turystów tym torem igielitowym. Będzie też usytuowany wyciąg taśmowy. Koszty uruchomienia starego wyciągu, tak zwanej wyrwi rączki, przekraczają koszty wybudowania nowego toru taśmowego. Myślę, że ten nowy tor taśmowy będzie sprawdzi się dużo lepiej i będzie dużo lepszy niż, niż ten stary, który, który tam jest.
Burmistrz Niedźwiedź chce, aby był to pierwszy etap rewitalizacji Piszczeli. Planowana budowa wiaty integracyjnej przy ulicy Mokrej nie została zaakceptowana przez Urząd Marszałkowski. Paweł Niedźwiedź zapewnia, że zostanie wybudowana tylko z innych środków. Zadania w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego będą realizowane w roku przyszłym.
W tym roku ogłosimy na pewno przetarg, jeżeli Urząd Marszałkowski ogłosi nabór.
Jerzy Strzyż, S T V Info.